Dzień dobry, dobry wieczór, szczęść Boże. Z tej strony Ania Blachowska z Życia Sens, Chrześcijańskiego Centrum Rozwoju, a to jest program wielkopostny, również Życia Sens, i to jest pierwszy odcinek wprowadzający do tego programu. I na początku chciałabym wytłumaczyć się w pewien sposób lub wyjaśnić, dlaczego właśnie sens życia uczyniliśmy i swoją nazwą, i nazwą tego programu, i głównym tematem tego programu. Po pierwsze, to, to poczucie sensu życia jest czymś, co faktycznie odróżnia nas od zwierząt. W ogóle poczucie sensu jakiegokolwiek, nie tylko życia, ale poczucie sensu w jakichkolwiek sferach naszego życia, w jakichkolwiek naszych czynnościach. Chociażby to, że my jako jedyni, jako jedyne istoty jesteśmy w stanie zabiec się na śmierć, zapracować się na śmierć, to pokazuje, że kiedy mamy wyznaczony cel, kiedy widzimy w nim tak ważny sens, jesteśmy w stanie przekraczać największe granice. Zwierzęta tego nie potrafią. W przeszłości naszą jedyną przewagą nad innymi zwierzętami było to, że potrafiliśmy zabiec je na śmierć. To znaczy biegliśmy tak długo, aż w końcu doganialiśmy to zwierzę. A zwierzęta no, nie mają takiej umiejętności. Po prostu jeśli są zmęczone, to muszą odpocząć. I tyle. To, jak ważny jest ten sens, ilustruje również to, że bardzo często o niego pytamy. To znaczy, jako ludzie mamy taką naturalną tendencję do tego, że potrzebujemy wiedzieć, po co coś robimy, dlaczego, dlaczego mamy się tak starać, dlaczego mamy codziennie wstawać, chociaż nie zawsze to jest przyjemne, szczególnie jeśli jest szaro na zewnątrz. Dlaczego mamy właściwie, nie wiem, podejmować jakieś wyrzeczenia, czy chodzić do pracy, która wiąże się z tym, że jednak wymaga od nas wysiłku i wydatku energetycznego. Jedną z rzeczy, która obrazuje to, jak ten sens życia jest ważny, jest to, że brak poczucia sensu życia, który na początku objawia się taką chroniczną nudą, to, że strasznie się nudzimy, szczególnie w dni wolne, na przykład w niedzielę. Następnie odczuwamy taką pustkę wewnętrzną, że po prostu nic nie ma, nasze życie nie ma treści i mamy takie poczucie, że trudno nam się z czymkolwiek zainteresować. Może prowadzić do tego, że tą pustkę chcemy zapełnić uzależnieniami różnymi, różnego typu, że próbujemy w różne rzeczy skakać, nurkować w celu zapełnienia tej pustki.
Chociażby, tak jak już powiedziałam, uzależnienia, czy to alkoholowe, narkotykowe, ale też różne, różnego typu zaburzenia odżywiania, jak również takie rzeczy, które normalnie uzależnieniami byśmy nie nazwali, ale są one jakimiś takimi chwilowymi przyjemnostkami. Chociażby to, że bardzo trudno jest nam wytrzymać z ciszą, z własnymi myślami, że cały czas chcielibyśmy, żeby coś grało, bo w momencie, w którym się spotykamy ze sobą, to musimy się spotkać również z tą pustką, jeśli nie odkryliśmy w swoim życiu sensu, jeśli nie odkrywamy sensu życia w tym, co my obecnie robimy. Może to prowadzić również w ostateczności do takiego chronicznego poczucia pustki, do takiej nerwicy egzystencjalnej, która może również się objawiać w objawach z ciała, która może również no, objawiać się w różnego typu lękach. Ale także pojawia się całkowite zobojętnienie na to życie, to znaczy my przejmujemy to, co przychodzi w tym życiu, żyjemy sobie tak z dnia na dzień i niech się dzieje, co ma się dziać. I to życie po prostu przepływa nam przez palce, przepuszczamy przez palce jak, ziarn, jak ziarnka piasku i nawet nie zauważamy, kiedy przychodzi starość, kiedy robimy sobie taki bilans naszego życia i nagle orientujemy się, że nasze życie nie miało treści, że nie wykorzystaliśmy go tak, jakbyśmy mogli, tak jakbyśmy chcieli i że tak naprawdę nie wiedzieliśmy, po co żyjemy. I z tego powodu to jest tak ważne, z tego powodu chcielibyśmy Was serdecznie zaprosić do tego, żeby odkrywać nową perspektywę na sens, nową, mam nadzieję, że dla Was będzie nowa i że będzie dla Was odkrywcza, a to będzie perspektywa czerpana od Viktora Frankla, inspirowana Viktorem Franklem i logoterapią. Logoterapią, czyli terapią przez sens. Ja mam takie duże szczęście, duże wyróżnienie, że jestem w szkole psychoterapii, w nurcie logoterapii i z tego powodu nie chciałabym tej wiedzy zatrzymywać tylko i wyłącznie dla siebie. Chciałabym już teraz dzielić się swoimi odkryciami, dzielić się tym, co zostawił nam Viktor Frankl, a co tak mocno może zmienić naszą codzienność, co może faktycznie nadać jej treści. I kilka słów o Viktorze Franklu, bo to bardzo też odzwierciedla, jak niezwykła jest to postać i jak autentycznie on może faktycznie mówić o sensie.
Chyba trudno jest wyobrazić sobie, że można by znaleźć osobę, która o tym sensie w różnych okolicznościach życia, bez względu na to, co nas spotyka, mogłaby mówić autentyczniej. Bo jest to człowiek, który przeżył trzy obozy koncentracyjne. W tych obozach stracił wszystko, stracił swoją rodzinę, stracił rękopis swojego dzieła, bo on już wcześniej był psychiatrą i faktycznie miał rękopis już przygotowany swojej książki. No ale faktycznie na tym etapie odbierania wszelkiej własności musiał ją stracić. I mimo tego on nie stracił wolności, nie stracił tego poczucia, tego, takiej wielkiej wiary w to i ufności w to, że z tego może wypłynąć sens, że w tym najtrudniejszym doświadczeniu, odarciu z godności może być jakiś sens. I jego historia dobitnie pokazuje, że jeśli człowiek ma takie poczucie sensu, jeśli odnajdzie to tą odpowiedź na pytanie, po co ja mam przetrwać to cierpienie, to jest w stanie to znieść. Cytując też Goethego, ten, kto wie, po co żyje, nie troszczy się o to, jak żyje. To znaczy, nawet jeśli jakieś trudności mnie spotykają w życiu, nawet jeśli um, jestem zmęczony, zmęczona tą rzeczywistością, którą mam, to jeśli ja wiem, po co ja to robię, czyli, nie wiem, robię to dla rodziny, yy, czy robię to właśnie po to, żeby skończyć yy, jakieś dzieło, żeby służyć innym, yy, to jestem w stanie yy, to przetrwać. I o czym właściwie mówimy, jeśli mówimy o sensie? Jeśli będziemy się poruszać w nurcie tej logoterapii, czyli terapii w oparciu właśnie o sens i wartości, to sens trudno jest jednoznacznie zdefiniować, ale możemy powiedzieć o tym, o nim na pewno to, że on jest indywidualny i bardzo konkretny dla każdego człowieka w każdej sytuacji, w każdej godzinie, w każdej chwili. I nie jest to jakieś górnolotne filozofowanie, ale jest to odpowiedź, konkretna odpowiedź w każdej chwili, jaką dany człowiek daje na to, co go spotyka w życiu. To znaczy, jak odpowiada na to, że może wykorzystać daną szansę tak, a nie inaczej, że może przyjąć jakąś postawę wobec cierpienia, że y, może dzisiaj wyjść na spacer lub nie. Jak y, odpowiadasz po prostu na każdą chwilę swojego życia i to, jakie są w niej szanse. Tutaj w tym ujęciu ważne jest też to, że sens y, odkrywamy, a nie nadajemy. Y, logoterapia wychodzi z takiego założenia, że ten sens jest, y, że On jest po prostu do odkrycia, że potencjał sensu zawsze istnieje. To znaczy to od nas zależy, co my zrobimy z tą szansą, z tą możliwością. I myślę, że ważny jest tu taki przewrót, że to nie nam wolno pytać, czym jest sens życia, ale to my udzielamy tej odpowiedzi. To znaczy sens nie jest nam dany, ale jest nam zadany. To jest naszym zadaniem odpowiadać na to, co się dzieje w naszym życiu, na różne zaproszenia życia czy koleje losu w taki sposób, żeby to miało sens, żeby to było wartościowe. I ta odpowiedź może zawierać się w trzech różnych drogach. Ona może się zadać poprzez działanie, to znaczy poprzez zaangażowanie się w jakieś działanie twórcze, czy pracę zawodową, czy jakąś działalność artystyczną, ale też w ogóle działanie w życiu, odpowiadanie na to, co się dzieje w życiu poprzez działanie, chociażby poprzez działanie jałmużny, poprzez działanie podjęcia postu. To są również działania. Drugą drogą na realizowanie, odkrywanie tego sensu jest przeżywanie, odczuwanie, doświadczanie wartości, takich jak miłość, takich jak relacje, takich jak piękno, dostrzeganie tego, że ja jestem kochana, dostrzeganie piękna otaczającej nas natury, dostrzeganie piękna muzyki, czy różnych dzieł sztuki, różnego rodzaju obrazów czy rzeźb. Ale jest również trzecia droga, ponieważ czasami wydarzają się takie sytuacje w naszym życiu, że ani działaniem nic nie możemy zmienić, a może też jesteśmy oddzieleni od tych relacji, pewnie nie całkowicie, bo możemy do nich sięgać w wyobraźni, chociażby wspominać tą osobę ukochaną, co też robił Viktor Frankl w obozie koncentracyjnym, bardzo wspominał swoją żonę i miłość do niej. Ale oprócz tego wszystkiego jest również trzecia droga, to znaczy przyjęcia postawy wobec tego, co nas spotyka. Zawsze i w każdych warunkach masz wolność do tego, żeby jakoś zachować się wobec cierpienia, żeby jakoś je potraktować, żeby w jakiś sposób je przeżywać, czy wobec utraty bliskiej osoby. Masz możliwość zajęcia postawy takiej, a nie innej, w wyniku czego może wyniknąć z tego właśnie wartość. I o każdej z tych dróg będziemy też mówić w tej serii, także bardzo serdecznie zapraszam. Tutaj tak ogólnikowo bardzo chciałam powiedzieć o tym, jak w ogóle ten sens możemy widzieć. Mam nadzieję, że w jakiś sposób Ciebie to zainteresowało, drogi słuchaczu, droga słuchaczko. Ale oprócz tego hmm, chciałabym też zaprosić do odwiedzenia naszej strony internetowej w w w kropka życia sens kropka p l i w zakładce Wielki Post będą w każdą niedzielę Wielkiego Postu pojawiały się materiały filmowe które będą dotyczyły sensu cierpienia, sensu nawrócenia, to już w przyszłym tygodniu, sensu miłości, sensu właśnie cierpienia i trudu, sensu pracy. Więc wszystkie te tematy dokładniej będziemy omawiać w kolejnych tygodniach. Natomiast na końcu każdego odcinka będę też mówić o zadaniu, które będę, do którego będę zachęcała, bo tak jak już powiedziałam, nie chodzi tylko o to, żeby podjąć jakąś tutaj ogólną refleksję nad tym, pofilozofować sobie o sensie, ale chodzi o to, żeby, żebyś ty znalazł, znalazła konkretną odpowiedź, jak ty możesz w tej konkretnej sytuacji swojego życia na ten sens odpowiedzieć, ten sens odkrywać, ten sens realizować jako swoje zadanie. Um, oprócz tego, co jest bardzo ważne, stworzyliśmy również dla Was dziennik, który możecie za darmo pobrać na naszej stronie internetowej po wypełnieniu formularza. Um, I ten dziennik również pomoże Wam w tym, żebyście mogli na co dzień ten sens odkrywać. Będzie to miejsce na to, żebyście zapisali, co wartościowego się dzisiaj w Waszym dniu wydarzyło. Będzie miejsce na refleksję odnośnie tego zadania. Będą również refleksje, będzie również historia i wprowadzenie do tego, jak przeżywać drogę krzyżową, jak przeżywać Niedzielę Palmową, jak przeżywać nabożeństwa Wielkiego Postu ogólnie rzecz biorąc. Oczywiście będzie miejsce też na postanowienia wielkopostne i o tym teraz krótko chciałabym również powiedzieć, bo to, co ja mówiłam o tym sensie, że sens to jest, no właśnie, odpowiadanie na wezwanie życia. I my w dzisiejszej liturgii słowa, w Środy Popielcowej, słyszymy bardzo konkretne wezwanie do nawracania, do rozdzierania serc, a nie szat, do tego, żeby, no właśnie, autentycznie siebie zmieniać, nie na pokaz, ale autentycznie się nawracać. Żeby ten Wielki Post miał sens, to chciałabym, żebyś zastanowił się, zastanowiła, jaka najlepsza, konkretna odpowiedź co do nawracania będzie w Twoim przypadku, jaką Ty możesz konkretną da- dać odpowiedź na y, takie wezwanie do nawrócenia. To znaczy nie chodzi o to, żebyś Ty podjęła, podjął jakiekolwiek postanowienia wielkopostne, żeby one tylko sobie były i żeby Twoje sumienie uspokajały, ale jakie najlepsze postanowienia wielkopostne ja mogę podjąć, żeby to faktycznie e, miało taki rezultat nawrócenia, żeby celem tego było nawrócenie, e, zmiana Twojej mentalności, e, zbliżenie się do Boga, e, nawrócenie swojego serca, cały, całego siebie na tą relację z Bogiem. Więc tutaj chciałabym Jako pierwsze zadanie polecić Tobie, żebyś zastanowiła się, zastanowił się nad postanowieniami wielkopostnymi, ale w takim kluczu właśnie sensu. To znaczy, jaką Ty najlepszą odpowiedź możesz dać w tych postanowieniach wielkopostnych na zachętę, na wezwanie do nawrócenia. Jakie postanowienia wielkopostne pozwolą Ci się w najlepszy sposób nawrócić, w jak najbardziej optymalny sposób nawrócić na ten moment Twojego życia. Pomyśl o tym, przeanalizuj może te sytuacje, te rzeczy, które jakoś Cię oddzielają od tej relacji z Bogiem. Czy, czy to mogą być postawy, tak? Czy to postawa pychy, czy postawa fałszywości, czy jakakolwiek inna postawa. A może to są właśnie jakieś zachowania, w które się angażujesz, czy to objadanie się, czy to spędzanie dużego czasu, dużej ilości czasu na mediach społecznościowych. Ta odpowiedź będzie dla Ciebie tylko i wyłącznie indywidualna, ale oto jest pierwsze zadanie i do zobaczenia w przyszłą niedzielę, w której to będziemy zastanawiać się nad sensem nawrócenia i bardzo serdecznie zapraszam. Cieszę się, że możemy się spotykać. Do zobaczenia.